Samotność uczy nas liczyć czas. Ona jedna to wie, jak nam bez siebie źle. Powtórzymy? Samotność uczy nas liczyć czas. Ona powie ci, że tak kocham cię.
Każdy, każdy koncert w ogóle jest inny i ta wielka niewiadoma sprawia, że, że człowiek, że przynajmniej ja właściwie chcę, chcę poczuć najpierw to, co się tam dzieje i jakby dotrzeć do, do publiczności, która, która jest przed estradą zgromadzona. Zwykle jest raczej sympatycznie, bo przychodzi najczęściej moja średnia wiekowa, <laughs> ta, która właśnie pamięta te piosenki. I zwykle jest taki fajny, fajny nastrój, bo sama pani wie, że ładujemy się nawzajem tą energią, prawda? Oni też są bardzo ważnym elementem. Jeśli nie będzie im się podobało to, co ja robię na scenie, to, to nie będzie koncertu fajnego i takiego, który, ma, który zwykle zostawia jakąś tam fajne, fajne wspomnienie, zostawia w pamięci.
Nie było ciebie tyle lat. Myślałam, że nie wrócisz tu. Poukładałam sobie świat i nie zostawię tego już.
Koncerty na wolnym powietrzu, gdzie przychodzi, przychodzi bardzo zróżnicowana wiekowo publiczność. Są y, i dzieci, i młodzi, którzy chcą zobaczyć, kto to jest ta Giżowska i zobaczyć, no czy przypadkiem ja pamiętam te piosenki i w ogóle tyle lat śpiewa, więc jak ona wygląda. Ale też przychodzi, jak już wcześniej powiedziałam, moja publiczność. I rzeczywiście staram się dobierać na repertuar pod kątem właśnie takich, kon- takich koncertów. W sali zupełnie jest inna atmosfera. Wszyscy siedzą w rzędach, a więc jest zupełnie inne skupienie, inny, zupełnie inna atmosfera, inny nastrój. I wtedy też do, śpiewam zupełnie inne piosenki niż na właśnie takich otwartych koncertach. A jak już mówiłam, ponieważ jest taka zróżnicowana wiekowo publiczność, to staram się każdemu coś tam zaproponować, co ewentualnie wpadnie w ucho. Oczywiście będą piosenki sprzed lat, bo jak, jak pani już powiedziała, tylko raz spróbowałam nie zaśpiewać <laughs> Nie było ciebie tyle lat, czy przeżyłam, czy Złote Obrączki, czy W drodze do Fontainebleau.
Bo wydawało mi się, że no już wystarczy, już może zaproponuję coś nowego, coś, co ja tak kocham. No i rzeczywiście jak na koniec domagano się przede wszystkim tych piosenek, powiedziałam nie. I też mądry mi powiedział, słuchaj, ty się ciesz w ogóle, że jesteś rozpoznawalna, w jakiś z jakichś piosenek cię znają. Gorzej, kiedy ktoś jest anonimowy i nie wiedzą w ogóle, komu tę piosenkę przypisać. I rzeczywiście mają rację, bo te swoje sztandarowe piosenki y, powinno się wykonywać, bo właśnie chyba większość ludzi przychodzi, żeby je usłyszeć.
Przeżyłam z tobą tyle lat, choć w oczy wiał mi nieraz wiatr. Przy tobie się nauczyłam żyć, przy tobie śniłam swoje sny.
Kochani Polkowiczanie, ogromnie się cieszę, że w końcu jestem tutaj. Nie było mnie tutaj tyle lat. Chciałabym gorąco Was wszystkich pozdrowić, życzyć tylko i wyłącznie wspaniałych dni w życiu, a sobie, żebyśmy się jeszcze kiedyś zobaczyli. Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Ale teraz zaśpiewam o sobie, proszę pana. Pozwoli pan? O sobie, tak. Jaka jestem dziś, taka jestem dziś, a jutro może całkiem się odmienię. Może zacznę kląć, może zacznę gryźć, bo z góry wie, co może z nim się stać. Kto wie, kim się może stać. Jaka jestem dziś, taką spotkałbyś w ulicznej, wymarzonej dawno scenie. Jaka jestem dziś, taka jestem dziś, taką dziś mnie trzeba.